Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wtorek, 9 grudnia 2025 roku. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskim hokeiście i reprezentancie Polski. O kim mowa? Moi drodzy, Karol Biłas. Zapraszam bardzo serdecznie do odsłuchania i oglądania dzisiejszego odcinka. Zanim przejdę, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia bohaterowi dzisiejszego odcinka. Panie Karolu, życzę panu wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, bo bez tego nic się nie da w życiu zrobić. Dużo, dużo zdrowia. Spełnienia marzeń, szczególnie tych, które nie spełniły się jak dotąd u Pana w pańskim życiu, aby się spełniły i zrealizowały jak najszybciej. Proszę się nie poddawać chwili zwątpienia, proszę odżywiać się cały czas prawidłowo. Niech to, co Pan robi, będzie dla Pana także pańską pasją. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. 100 lat. Moi drodzy, Karol Biłas urodził się 9 grudnia 2002 roku w Sanoku i jak wygląda jego życiorys, a następnie kariera. Otóż absolwent drugiej szkoły, drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Sanoku. Wychowanek klubu UKS Niedźwiadki Mosir Sanok. W barwach tego klubu podjął występy w polskich ligach juniorskich. Ponadto został zawodnikiem zespołu KH 58 Sanok, występującego w drugiej lidze słowackiej. Równolegle występował w barwach drużyny PZHL Katowice do lat 23 w sezonie Polskiej Hokej Ligi 2018-19. W debiucie zaliczył bramkę w meczu z Gdańskiem. W sezonie 23-24 i po odejściu Samiego Tamminen, dobrze? Sami Tamminen, fiński hokeista. Po jego odejściu przejął Karol Biłas po nim funkcję kapitana 7 grudnia 2023 roku. W maju 2025 został zaangażowany do drużyny ECB Zagłębie Sosnowiec. W barwach reprezentacji Polski do lat 18 uczestniczył w turniejach Mistrzostw Świata Juniorów do lat 18 edycji 2019 dywizja 2A. W barwach reprezentacji Polski do lat 20 uczestniczył w turniejach Mistrzostw Świata Juniorów do lat 20 edycji 2020-2022, dywizja pierwsza B. 11 listopada 2021 zadebiutował w reprezentacji seniorskiej podczas turnieju Baltic Challenge Cup w Tallinie w Estonii, zdobywając gola w meczu przeciw Litwie, wygranym zresztą meczu 11-3. Podczas zgrupowania reprezentacji Polski przed Mistrzostwami Świata 2023 dywizji 1A doznał urazu, przez który musiał przejść operację artroskopii lewego barku. Osiągnięcia reprezentacyjne: awans do Mistrzostw Świata juniorów do lat 18 dywizji pierwszej grupy B 2019 rok. Klubowe osiągnięcia: złoty medal Mistrzostw Polski juniorów starszych 2019 rok i srebrny medal pierwszych Mistrzostw Polski juniorów młodszych 2019 i 2020 rok. Indywidualne osiągnięcia: Mistrzostwa Świata Juniorów w hokeju na lodzie 2022, pierwsza dywizja, grupa B. Najlepszy zawodnik reprezentacji w meczu z Francją, najlepszy zawodnik reprezentacji w turnieju. Nagrody, nagroda przyznana przez burmistrza Sanoka 2019 rok i MVP Mistrzostw Polski Juniorów Młodszych 2020 rok. Mierzy 1,82 m wzrostu, pozycja obrońca, uchwyt lewy. Należy do klubu ECB Zagłębie Sosnowiec. I tutaj, jeśli Wam nie przeczytałem, czy przeczytałem, moi drodzy? Aha, przeczytałem. Dobrze, przeczytałem wszystkie kluby. Tak, moi drodzy. To tyle. Dziękuję bardzo. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Zachęcam również do komentowania pod moim vlogiem oraz do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia dodatkowo w dzwoneczek, abyście byli poinformowani na bieżąco. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, cześć.